Cześć. Cześć ziomale, witam was bardzo serdecznie w Lego Władca Pierścieni. Kończymy misję. No, jesteśmy już tu na górze, trochę zrobiłem. Porozwalałem sobie troszeczkę rzeczy. Ale dobra.
Ratownicy nie wyszli są na zewnątrz.
Sorry, bo telewizor jest włączony, ale chyba mnie słychać. No, dobra, gramy dalej.
Ktoś zaraz do tam wejdzie.
Ja więcej będę gadał, bo telewizor będzie słychać cały czas. Dobra, tylko. I nie będzie intra teraz, bo już byliśmy w misji i nie wiedziałem, jak to zrobić. Bo jakbym wyszedł, to by pewnie się nie zapisało, tak się bałem właśnie. Już szybko teraz nagrałem, żeby, żeby mieć spokój. I już nie będę nagrywał więcej odcinków na razie z, z tej gry. Może jutro, a może dzisiaj, jeszcze później. Ale chyba myślę, że nie. Dobra, idziemy, idziemy.
Oczywiście ratownicy
No. No, tutaj Gimiego trzeba rzucić, ale sam go nie rzuci, bo on jest mały. A rzućmy albo Boromirem. Czemu nie? Boromirem tutaj rzucamy. Dobra. O, skoczyliśmy. Myślałem, że już nie skoczymy. A tak myślałem tylko. O, proszę bardzo, on ma miecz. Fajnie. Dobra. Jeśli chcecie jakieś serie na przykład na Xboxa, to dajcie komentarz, jak coś. Jak coś. Ale jeszcze nie mam, jeszcze nie dawajcie. Będzie taka informacja, jak już będę miał. Jak coś. Taka krótki odcinek. Dobra? Dobra, to tego. Zajmijmy się tutaj odkopaniem. Gdzie jest sam? Jest sam. Tutaj bierz go. Trochę powoli, ale no dobra. Trzeba iść tak.
Powiadomię
Już tutaj przeszliśmy na drugą stronę, fajnie. Odkopmy to.
Leżałem tam prawie cztery godziny.
Ej, tak długo myślałem, tak długo czekałem, aż będzie misja. A teraz ta misja jest za długa. No, no, no. O!
Się spotkał ze
No to serio? Serio? Gimiego trzeba. O. Czyli fajnie. Tego Boromirem musimy iść po niego jeszcze raz. Tylko teraz po Gimiego. Super. Kurde, sorry, że to palce widać. Spróbuję nie... W następnym odcinku spróbuję jakoś usunąć. A spróbuję, nie obiecuję. Spróbuję. Mój palec pokazuje. Spróbuję. Dobra, walniemy to tak.
Znowu odkopać. Dobra. Po co tu przyszedł? What the fuck?
Nigdy się
Ja tam chcę wejść. Nie. Otwieraj mi te drzwi. Aha, dobra.
czegoś więcej.
Tam ktoś szedł. I dlatego byśmy, byśmy się tak stuknęli. Dobra, odkopmy to. Co to się stanie? Zobaczymy zaraz. No nic ciekawego na razie. Nic. Nic ciekawego w tej misji się nie dzieje, bo tutaj walczymy z nikim, tylko tak robimy takie jakby, powiem, zagadki.
Nie jest
Znaczy, zagadki, no. Takie wiecie, no. Takie, takie bardzo... Schemat mamy. Wow.
Czujesz
Fajnie. Pierwszy nasz schemat. Drugi. O, już mamy... O, fajnie. Dobra. Musimy znowu drewno. Pewnie tutaj będzie. W tym domu będą trzy. Jedno jest. Dajmy.
blisko wyciągnięcia.
Zaraz gdzieś tu będzie drugie na pewno. Jest drugie. Jakby, że inaczej. No tutaj nie ma... O, jest trzecie. Dokładnie. No. Teraz trzeba to zrobić. Teraz trzeba podpalić.
Każdy pacjent wymaga pewnych
Co dalej będzie, zobaczymy zaraz.
Dzieciństwo śmiertelne kogoś świetnie zawsze
I tu teraz wykopać. Znaczy zasadzić jakby. Tylko... Co się ślizga? Aha, bo jeszcze trochę lód został. Dokładnie. No. Tutaj coś. Tutaj wali, wali, wali. No dobra. Wszyscy przeszli, idziemy więc dalej. Legolasa tutaj potrzebujemy, bo ma tylko tutaj łuk z naszej drużyny, więc będzie bardzo potrzebny. No i niektórzy też postacie, na przykład Gimli na przykład potrzebny, bo jest w tym ciążach, on też jest bardzo potrzebny w tej brygadzie. Brygadzie. Drużynie. Dobra. Gimli.
Teraz to
Załatw tu sprawę. No i dobra. Przejdźmy może Legolasem, bo Legolas ma takie gładkie te, że on może sobie, no, no tak go widać całego. Widzicie go? Tam daleko on tak idzie. O kurde. Dobra, i filmik. Myślę, że koniec już będzie. Myślę. A czy tak będzie, to już nie wiem.
Chciałbym zrobić jeszcze jeden test. Nie robiłem go przez Zrobiłem to trzeci test.
No już pięć minut tak się nagrywa. Sześć, sześć. Dokładnie, teraz sześć. No co się oni tutaj gadają. Dobra, może się lepiej zamknę, no i posłuchajcie ich.
Że słońce.
Na którego jesteś?
No teraz nic nie mówią. A jak właśnie zacząłem mówić, to już...
Ale musiałem zrobić
On coś powiedział. Niech tak będzie.
Ziemię czeka na przodu.
Zgadywałem, ale tak nie, na pewno nie ma. Nie ma. Dobra. A tutaj Moria. No to jest Moria. A może? No. Tak.
Wspomnieć,
Naprawdę to była Moria. Oni teraz zawróci. Tak. To jest to.
podjęli
Tak. I to jest taka rzeka koło niej, no. No, no, no. I tutaj jakiś potwór miał wyjść. A czy wyjdzie? Tego nie wiem. Dobra.
O drugim.
I teraz jeszcze, jeszcze nie koniec misji. Myślałem, że tylko góry będą, ale dobra. Trudno się mówi. Dobra.
Operator.
O, drewienko. Kamyk. Co tu mamy? Wszystko tutaj jest namieszane, więc spróbuję pozbierać wszystko.
Gdzie chciała iść?
Bo może coś, myślicie, z tych buteleczek coś z tego wy wyjdzie. O, to może. Aha. Czyli mamy drugie drewno, fajnie.
Trzymała teleskop.
Ogólnie to fajnie, a w pewnym sensie nie. Bo po co mi te drewno? Będę news cały czas. O, tu mamy zapis, fajnie. Zapis i kontynuuj. I to chyba myślę, że ja na przykład teraz wyjdę z misji i wejdę w tą misję, to się chyba zapiszę, tak? Tak myślę. Chyba. No ale zobaczymy sami. Dobra. Będziemy... Co tu zrobić trzeba teraz? Powiedzcie mi, bo ja nie wiem.
Usunąć tylko operację.
Znaczy jeszcze nie. Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze mi się pomysły... Dobra, wiem. Ha! Zrobiłem to bez was.
Druga przepuklina nie powoduje takiej dolegliwości. To tylko guzek w ciele. Jednak istnieje ryzyko, że przepuklina się skręci.
Wow.
I wtedy wszystko zależy od Możesz mieć minutę i będziesz
No. Tutaj przekręciliśmy drzewo z, kora- z, z korzeniem. O! Pięknie, pięknie.